Witam w Laboratorium Automatyzacji Okrętowych Systemów Energetycznych Wydziału Elektrycznego Uniwersytetu Morskiego w Gdyni. W laboratorium znajduje się rzeczywiste, zintegrowane stanowisko sterowania nowoczesną siłownią okrętową. Stanowisko opiera się na komponentach wykorzystywanych w najnowocześniejszych systemach morskich, tworząc komputerowe systemy sterowania. W skład naszego innowacyjnego symulatora wchodzą takie elementy jak system sterowania silnikiem głównym, system sterowania elektrownią okrętową oraz zintegrowany system monitoringu i sterowania siłownią. Zaprojektowany system został wyposażony w symulatory pracy poszczególnych komponentów, w tym głównego silnika napędowego na statku, agregatów prądotwórczych oraz obiektów siłowni okrętowej, takich jak pompy, zawory, regulatory temperatury i tym podobne. System z punktu widzenia funkcjonalności stanowi spójną całość i jest przygotowany do symulacji scenariuszy, jakie mogą wydarzyć się w rzeczywistej siłowni okrętowej. W trakcie realizacji zajęć dydaktycznych mamy możliwość zapoznania się z najnowszymi technologiami wykorzystywanymi w procesach sterowania, takich jak rozbudowane systemy wizualizacji, sterowniki programowalne, sieci przemysłowe, mikrokontrolery czy komputery przemysłowe z kartami przetwornikowymi. Oprócz wymienionych elementów mamy możliwość zapoznania się z właściwościami i parametrami rzeczywistych obiektów, z jakimi możemy spotkać się zarówno na morzu, jak i na lądzie. Dodatkowo zapoznajemy się i uczymy zasad opracowania algorytmów sterowania, a także metod sztucznej inteligencji, które są wykorzystywane w eksploatacji rzeczywistych obiektów i systemów. Zapraszam do studiowania na Wydziale Elektrycznym Uniwersytetu Morskiego w Gdyni.